Przede wszystkim bardzo jest mi miło, że jesteśmy na naprawdę imponującym i ogromnym stoisku klastra. To jest owoc wielomiesięcznej pracy i współpracy z Targami Kielce, za którą jesteśmy naprawdę bardzo wdzięczni. A mówię my, bo trochę się identyfikujemy z klastrem, ponieważ firma Polpak jest e, współinicjatorem powstania klastra razem z firmą Pablo i z firmą Mitsubishi. Jesteśmy tak zwanymi członkami założycielami. Brzmi to dumnie, ale przede wszystkim spoczywa na nas ogromna odpowiedzialność, bo to my moderujemy trochę ten klaster, to jak będą realizowane cele, ale też wsłuchujemy się, myślę, że dużo bardziej niż inni członkowie w głosy właśnie branży i świata opakowań. No właśnie, dwa działy, czyli Polpak Packaging i Polpak Partner in Packaging. Tak, to jest jedna marka. Ta marka jest skoncentrowana na zamknięciach do opakowań. Natomiast druga marka, czyli Partner in Packaging, to już przemysł cięższy, bym powiedziała, bo to są linie pakujące i całe rozwiązania technologiczne, które implementowane są w fabrykach produkujących na przykład żywność. Jest to pierwsza edycja targów, więc nie do końca wiemy, czego mogliśmy się tu spodziewać, a nie ukrywam, że rzadko prezentujemy się jako cała firma, ponieważ zazwyczaj targi opakowaniowe są bardzo e, zawężone. Z jednej strony mamy opakowania, które mają bezpośredni kontakt z medium, a z drugiej strony mamy rozwiązania technologiczne. E, na targach e, w Kielcach, In-Pack, na których jesteśmy, e, mamy tak naprawdę e, pełne spektrum, czyli i detaliczne, i maszynowe, więc stąd obecność obu naszych marek. Mamy nadzieję, że klientów znajdą oba działy.
Na targach In-Pack Expo przedstawiamy maszynę pakującą Doypack. Maszyna ta ma szerokie zastosowanie w przemyśle spożywczym, ale również i chemicznym. Możemy tutaj zadozować za pomocą naszej maszyny e, na przykład mydła w płynie, ale jednocześnie możemy e, zadozować e, przyprawy. E, mogą to być no, szeroko pojęte płyny, ale też różnego rodzaju produkty sypkie.